Cześć, jest ja, Gaspi sto dziewiętnaście oraz w kolejnym filmie z Medievala dwa na modyfikacji Potop Total War, gdzie jako Polska, no, staramy się e, przeżyć, tak naprawdę przeżyć. Mam nowe ustawienie mikrofonu, cały czas się nim bawię. E, jakby było to coś źle, było coś lepiej, to powiedzcie mi, bo ma wyłączone kompresory, ma wyłączone wszystkie inne filtry oprócz poziomu mikrofonu. Jest ściszony o dwadzieścia pięć decybeli, więc zobaczymy, jak to jest. Czy to jakoś zmienia fazę, czy coś, będziemy wiedzieć później. I sprawa jest prosta, bo nam armię trochę przetrzebiło.
Honor to serve, my lord.
Potrzebujemy
Yes, my lord.
dodatkowych sił,
Move out.
jak ci kozacy zaporoscy oraz chociaż ta milicja miejska.
We move onward tomorrow. Orders, my king. Forward. An honor to serve, my lord. Yes. An honor to serve, my lord.
Yes.
A ta armia nie może do nas przyjść w tym momencie, bo inaczej będzie lipa straszna.
I am not here to negotiate a truce.
Co my tu ostatnio robiliśmy?
How may I serve? God's servant. On my way.
sześćdziesiąta pierwsza tura, my idziemy.
An honor to serve, my lord.
Jakbyśmy chcieli, nie mogli, zdobywając tę ziemię.
With honor. My lord. Move out.
Właśnie tutaj.
Ready to trade. You have spotted a business opportunity?
Okej, nieważne.
As you wish.
To było jeszcze. Fuck!
Moving in on their business.
Czy w Krakowie mogę werbować kupców? Mogę. Okej, pójdziemy tutaj. Po złoto.
Orders, my king.
Okej, okej. W takim razie wszystko jest zgodnie z planem.
My lord.
Prawie.
Yes. Of course.
Mhm. W tym momencie tura chyba będzie potrzebna do zrobienia. Mołdawia stwierdziła, że jesteśmy już kolegami.
An honor, Lord. Sire.
Know your enemy.
Dostałem informację, że Sicz Zaporowska ee, bardzo dużo pieniędzy daje też, więc trzeba będzie ją zdobyć tą armią lub zlepkiem jakiejś armii, potem jakoś robić kolejne armię, żeby nie umrzeć z powodu braku militarnego, jak to Polska potrafiła robić. Eee, to mnie boli.
The time for words is over, mein Freund.
Tylko że werbunek tu jest tak potężnie drogi, że ja pierdolę. Atakują hetmanat. Chanat krymski, ale... O, może się Turcy tutaj zainteresują tym faktem w takim razie. Zaatakował nas. Fuck! Wycofać się!
Our foes have bested us. We must retreat.
Okej.
We go no further this day. The enemy lies defeated.
Poddali się, okej.
Woods provide a perfect ambush site.
Papież umarł. Papież Giovanni nie żyje. Wybór papieża, okej. Eee... Nie mam praw handlowych z nimi. Eee. Sabaudii i Piemontu. No i mi papieża może się...
Yes, Lord.
Jest takie coś jak Sabaudia i Piemont? Ty kurwa jesteś. Sabaudia i Piemont. No to powinno być tutaj. Chyba że to jest bardziej tu?
An honor, Lord. Without question, my lord.
A jest.
Is there something I can do for you? It seems we have... This concludes our...
Zajebiście, <laughs> kolejny partner handlowy.
Ready to trade. I shall rest until morning.
Okej, jedenaste miejsce militarne.
That won't hurt me, Dummkopf.
An honor to serve, my lord.
Idziesz tu.
God be with us, men. My lord. Move out.
Wy tu.
Yes.
Wy tu.
Men, march! Making camp here. Orders, my lord. My lord.
Mm. Nie mamy czym go zablokować na tym moście, nawet jakbyśmy chcieli.
Yes, lord. Orders, my king.
Ale wyjść trzeba tak czy siak.
Of course.
Nie miał przejścia.
The time for words is over.
Yes.
Mein Kaiser has ordered your demise.
A nawet jeżeli byśmy chcieli coś zablokować na moście go, to nie mamy <laughs> oddziału, żeby to zrobić. O fuck.
An honor to serve, my lord.
Stąd może coś weźmiemy. Pikinierów?
Yes.
Nic nie ma zasięgu.
Orders, my king. Yes. My lord.
Sire.
Ty tu masz.
That won't hurt me, Dummkopf.
No pizda, bo najemników ma samych. A pierdole. Do Wilna.
Orders, my king. Move out. An honor to serve. My lord. Forming one. We will not rest until you relent. An honor to serve, my lord.
Za które mnie zapewne zaatakujecie, bo
I am not here to negotiate a truce.
macie tego powody. Mam pomysł, co zrobimy.
Yes. Orders, my king.
Najsłabszy oddział to był tamten pięcioosobowy, ale pięćdziesięciu ludzi.
My lord. Yes.
Cofnij się tu.
Move out. March into battle with pride.
Oblegaj.
An honor to serve, my lord.
cztery do pięciu.
Confronting the enemy honorably.
A sama piechota strzelecka. My się wstrzymamy. Jeszcze trzeba pobudować tak dalej. Manufakturkę pierdolnę gdzieś. W Toruniu. Daj manufakturę. Skoro to takie dobre, to powinno się zwrócić. Trochę będzie budowało.
An honor to serve, my lord. Honor and courage, soldiers. We march to war.
Yes, my lord.
Czy ja mam jeszcze jakieś oddziały, co mogę przerzucić na wschód? Nie wiem, co tu robi mauryjska flota, ale chuj. Was mogę przerzucić.
My lord. Forward. Making camp here.
Okej, w takim razie...
Yes. Moving.
Know your enemy. It is me. Orders, my lord.
Yes. Orders, my king. Orders, my king. Yes. Yes. An honor to serve, my lord.
To jeszcze jednego oddziału chyba kawalerii.
Yes. Of course. Confronting the enemy honorably, my lord.
O, wystrzelamy ich artą na pewno. Mają cztery oddziały kawalerii, tak jak poprzednio. To będzie ok. Zobaczymy.
With strength and honor, men, we shall find victory!
Dobra, zobaczymy.
Units on my order.
Gdyby te piki jeszcze działały tak jak powinny. Byłoby tak fajnie. Okej. Płaska mapa znowu. Artyleria.
March!
A, i teraz tak. Mm. Oddziały strzeleckie. Piechota do walki w zwarciu. Jak to może być teraz? Dobra. I trzy oddziały z jednej strony. Trzy oddziały z drugiej strony. Wy tymi samopałami stoicie. Okej. <clears throat> Okay. Piechota do walki w zwarciu. No za wami dosłownie będzie stała sobie. I teraz kawaleria. Oddziały łuczników konnych w tym miejscu. Plus ten oddział pancernych. I reszta będzie tutaj stała. Tu i wy tak z tyłu sobie będziecie stać szeroko. Jak to wygląda? To jest pociskowa jazda. A Arta może strzelać. O, masz zasięg już, więc tak, wy sobie zgrupujcie się. Pojedźcie tutaj. Biegiem. A wy też się zgrupujcie. I pojedźcie tutaj. Też biegiem.
Dobra. Dobra, uciekają, cofnąć się. Ostrzelać ich póki można. Okej. Tutaj. Wy w takim razie zróbcie szarżę. Tu napierdalać. Dobra, uciekać. Dobra, was rozstrzela tu wszystko. Uciekać? Nie, wy też uciekać. Nie ma szans tam podejścia. Nie ma szans tam podjechania nawet.
Okej. Uciekać. Zaraz was wystrzelają niepotrzebnie. Co ja robicie? Trochę was tutaj rozklepali niestety. Okej. Ich rozstrzelać. Strzelać tu. Tutaj się wbili ci do drugiego oddziału. A ty trzeciego.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Strzelać. Wszystko ładnie, pięknie strzelać w generała. Wybiegiem. Jesteście potrzebni.
Okej, wszystko fajnie, pięknie. Damy sobie radę. Zaszarżujcie z drugiej strony i trzeciej nawet. Ruszę się kolejnym stakiem, ja pierdolę. Dobra, ustawcie się w jakąś porządną linię tutaj.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
A wy tu. Ci niemieccy są tutaj, to niech się tu ustawią. Wybiegiem. Dlatego właśnie.
The enemy general is no true man. He flees the field of battle and abandons his men to their fate. Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Okej. Sorry za to, panowie i panie. Kurwa! Nie pisać do mnie! No kurwa! Czekajcie. Za zaczął spamić. No. Teraz będzie dobrze. Czytać. Tu, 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 wy tu. Cofnąć się, bo zaraz zginiecie.
Tam. Wróg ucieka. Szarży. Dobra. Dobijać.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Więc tam. Hej. Uciekają. Dobijać tych. Do przodu.
The enemy army runs.
Kontynuuj.
We must pursue and hunt them down.
Goń to. Pięknie. To wybijemy na szybko i będzie gitara siema. Wybijemy kozacką hołotę. Dobra, przyspieszamy.
By the Lord, our foe is utterly vanquished. Let all
Dobra, trzystu ludzi straconych, głównie kawaleria i niektóre oddziały piechoty, więc jest ok.
We have the advantage of surprise.
dziesięć tysięcy. Hmm.
God has delivered us unto victory! An honor to serve, my lord.
To będzie trzymało siedem tur.
Honor and courage, soldiers. We march to war.
Yes, my king. Laying siege to the enemy.
Wszedł na nasze ziemię. Boję się, że zaraz pójdzie na Bracław.
Besieging army at your command.
Więc weźmiemy tutaj posiłki w formie kawalerii.
My lord. Forward. Yes. Yes, lord. Yes. Move out.
Dobra.
An honor to serve.
Poprawia się nam stan armijny, znaczy stan faktyczny naszego kraju. Tą enklawę, kurwa, szwedzką trzeba zniszczyć. Wyplenić. Dobra, tura. Chyba jeszcze Saraj się obronił, albo po prostu odstąpiły te oblężenia. Ciekawe. Wychodzą do mnie. Wiesz, że gdzieś miał wsparcie moich wojsk. Zobaczymy, jak to będzie, bo my tu mamy bardzo dużą szansę na wygraną. Ale tą bitwę zobaczymy kwestię następnego odcinka, moi drodzy, więc na razie, cześć i do widzenia.